Ja pierdolę, pierdolę.
Dwie nastolatki.
Spierdalaj z tym. Brawo.
Brawo.
Powtórzmy.
Brawo.
Swędzą mnie.
Społeczeństw nie mam.
I co zboczeńcy?
Nasz pas dostępny jest w trzech rozmiarach.
Pizdy. Mordy.
Stolarza.
Podaj swoje wymiary naszym telefonistkom. One pomogą wybrać właściwy dla ciebie rozmiar.
Ogoliłabyś się, bo
Ona tak stoi z tymi torebkami.
Mieszka pan zezna.
Przeszkodził.
Wysoki sądzie, ja chciałem tylko oświadczyć, że w sprawie tego napadu toczy się już postępowanie. Ci sprawcy przyznali się do zarzutów, jakie im stawialiśmy.